No witam, witam, ja tu od kolegów wracam. Łąki ja nie prasowałem, tylko taki jeden znajomy, bo moja Sipma postanowiła się zepsuć w środku sianokosów. Zajedziemy także na łąkę, czy dobrze sprasował i czy snopki są idealnie związane. Dobra, nie ma co narzekać. Dobrze robota zrobiona, tylko mu jeszcze za to zapłacić, ale tego to nie nagram. I wracamy do chałupy, bo trza te snopy pozbierać. Tutaj motor odstawię i biorę Ursusa, bo robota goni. I odpalę Ursusa i się przyczepę podłączy i można jechać na łąkę. Tam mogliście Sipmę zobaczyć, no cóż, oby w żniwa przynajmniej działała. Tam już burty mam dawno rozłożone, z rana się za to wziąłem. Całej drogi nie nagrywałem, bo ją już dużo razy widzieliście, więc tutaj wam nagram, jak snopki zbieram.
Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj. Bo czerwone wybielało, europejskie nadciągało, ale skutków nie przewidział chyba nikt. Nagle w kraju za dużo ludzkich rąk, a w rolnictwie na alarm dzwon.
No i pozbierane, myślałem, że więcej wyjdzie, ale to inny rozmiar snopów, więc może to się tak tylko wydaje.
Tylko jeden nam pomaga, kiedy kłody rzuca władza i nie milknie, i nie milknie jego głos. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz.
Odstawię snopy i przyczepkę podczepi, już kanki mleka mam załadowane, bo u nas mleczarnia nie jeździ, bo mamy blisko do skupu. A i ogólnie to filmy mogą się pojawiać w mniejszych ilościach, bo wakacje są i się tak dużo w domu nie siedzi. Ale na pewno się będą pojawiać jeszcze filmy. Tak myślę, że tą serię uda mi się skończyć już w wakacje i zacząć następną.
Stanął Andrzej i powiedział wreszcie dość. Mięso zjedli, rolnik dostał kość. Kiedyś nasi wykarmili wschodnią stronę w jednej chwili i dla siebie, i dla siebie mieli dość. Nie będziemy dalej czekać, słuchać mu. Do
Tutaj mamy mały swój skup, gdzie kilka osób pracuje, bo do następnego skupu trzeba jechać trzydzieści kilometrów. To ja się żegnam, bo idę rozmawiać, ile dostanę za mleko.